Zawsze zastanawiałem się, skąd jest ten szczególny rys polskiego zainteresowania Japonią. Bo on jest autentyczny, on jest prawdziwy. Ta placówka, to Muzeum Manggha jest jednym z tego przejawów. No bo przecież i placówka, i zbiory powstały w oparciu o fascynację Japonią i całym Dalekim Wschodem pana Jasieńskiego, Manghi. Powstała przecież w oparciu o fascynację także i tych, którzy doprowadzili do powstania dzisiaj tej placówki, pani Krystyny Zachwatowicz, pana Andrzeja Wajdy i wielu, wielu ludzi, którzy do tego się przyczynili. W moim przekonaniu źródłem fascynacji kulturą i historią Japonii jest nie tylko film, bo zawsze myślałem, że może pan Andrzej Wajda gdzieś poprzez kontakty reżyserskie z Akirą Kurosawą może gdzieś się zafascynował tą kulturą, a okazuje się, że ta fascynacja trwa od roku 1944, jak wyczytałem, od obejrzenia wystawy właśnie zbiorów Jasieńskiego, które dzisiaj stanowią podstawę muzeum. Gdzieś ta fascynacja także wynika pewnie trochę z podobieństwa historii, a trochę z naszych marzeń, które swego czasu wyraził także pan prezydent Lech Wałęsa. Mówiąc o tym, że chcielibyśmy gdzieś odnosić się do ważnego wzorca kraju, który odniósł sukces poprzez głęboką modernizację, ale w naszym przekonaniu, ja takie miałem zawsze wyobrażenie, także w oparciu o utrzymanie kontaktu z własną, specyficzną, niezwykłą kulturą, odrębnością tradycji, ważnością tradycji narodowych. Myślę więc, że cząstką tej polskiej fascynacji Japonią jest także i nasze dążenie do modernizacji kraju, do jego unowocześniania, rozbudowywania, wzrostu jego znaczenia, bez utraty kontaktu, bezpośredniego styku, bez utraty szansy na korzystanie ze źródła siły, jakim jest zawsze tradycja i własna narodowa kultura. Dlatego cieszę się, że mogę uczestniczyć trochę w ramach 25-lecia polskiej wolności, także z cieszeniem się, że jednym z przejawów tej naszej wolności, rozumianej jako dążenie do nowoczesności, bez utraty kontaktu z tradycją, ze specyfiką kultury narodowej, możemy właśnie tutaj także obchodzić w ramach dwudziestolecia Muzeum Manggha. Chcę serdecznie podziękować i serdecznie pogratulować tym, którzy przyczynili się do powstania tej niezwykłej placówki.
I wyrazić głębokie przekonanie, że odczuwają Państwo przede wszystkim głęboką satysfakcję z tego, że to niezwykłe miejsce żyje, że to niezwykłe miejsce oddziaływuje na polską wyobraźnię, że to niezwykłe miejsce także samo w sobie jest cząstką naszej modernizującej się ojczyzny. Pamiętam, była taka dyskusja żywa, czy można to Muzeum Manggha w tak nowoczesnym kształcie usadowić tak naprzeciwko Wawelu, tej naszej skarbnicy, naszej tradycji narodowej, naszej historii. Dzisiaj jak patrzy się na Kraków, a ja patrzę na pana prezydenta Majchrowskiego, to widać, że tu w pobliżu Manggi powstało już wiele bardzo ambitnych budynków, bardzo ambitnej architektury. Niedawno byłem w centrum konferencyjnym, który jest tuż, tuż, niedaleko stąd. I dzisiaj widać, że i polska historia sąsiaduje z nowoczesnością, sąsiaduje z nowoczesnym wyrazem architektonicznym i że to wychodzi na dobre dla nas wszystkich. Mieliśmy taki zamiar, aby wracając z Japonii, z wizyty oficjalnej, trafić tu do Krakowa, do tego kawałka, tej cząstki kultury japońskiej w Polsce, tego śladu naszej polskiej fascynacji także kulturą Japonii. No, nie wyszło z tą wizytą, bardzo tego żałujemy, ale przynajmniej mamy małą rekompensatę, że trafiliśmy tutaj do krakowsko-polskiej Japonii. Dziękujemy bardzo.
ではないかなというふうに思います。
Mimo że wiele osób może myśleć, że nasze kraje są oddalone od siebie, że dzieli nas duży dystans, to jednak są elementy, które nasze kraje zbliżają i sprawiają, że stają się one coraz sobie bliższe.
今回も、た った1泊 の短い訪問であり ますけれども、たく さん の方たちにお目に かかりました。昨日 も日本語を学んでいる方たちと 日本語のお 話をさせて いただきました。
Podczas mojej wizyty w Krakowie mogłam rozmawiać po japońsku z osobami, które się uczą języka japońskiego.
彼 女、彼らは日本 とポーランドの共通するところは、家族を 大 切にし、お もてなし のところを持ってい るところだ。
Mogłam usłyszeć od nich właśnie język japoński. Uważam, że również jednym ze wspólnych punktów, które łączą nasze kraje, to głęboki szacunek do tradycji i kultury.
そしておそらく古い伝統文化を大事にするという、この 漫画が一 層おもて なしの様子 を気にい たし まして、お祝いのご挨拶とさせてい ただきます。
Mam nadzieję, że relacje między naszymi krajami, relacje przyjaźni między naszymi krajami będą się pogłębiać i Muzeum Manggha będzie ważnym elementem w pogłębianiu tej przyjaźni. Dziękuję bardzo.
Dzisiaj tylko po 20 latach należałoby powiedzieć: Panie Wajda, dziękujemy panu. Pani Zachwatowicz, dziękujemy panu. Nawet wtedy, kiedy byłem przy otwarciu tego dzieła, miałem wątpliwości, czy w pewnym momencie pan Wajda nie zrezygnuje. Jednak nie zrezygnował, wybudował i jednocześnie utrwalił Moje słowa powiedziane 16 sierpnia 1980 roku, drugiego dnia strajku sierpniowego. Przyciśnięty, napadnięty przez dziennikarzy z pytaniem: co wy tu robicie? Taki zły stan kraju. A ja powiedziałem coś, co tylko ja rozumiałem, do dziś wielu nie rozumie. Powiedziałem, chcemy zacząć budować drugą Japonię.